Ponad 1200 krzaków konopi indyjskich i 30 kg marihuany przechwycili funkcjonariusze z Centralnego Biura Śledczego Policji. Zatrzymanemu 39-letniemu Krzysztofowi O. Przedstawiono zarzuty dotyczące m.in. uprawy i obrotu znacznych ilości środków odurzających. Policjanci od dłuższego czasu pracowali nad sprawą. Wszystko wskazywało na to, że w pomieszczeniach, gdzie powinna znajdować się uprawa pieczarek pod Bolesławcem, mieści się nielegalna plantacja konopi. Podczas akcji policjanci nie mieli wątpliwości, gdzie znajduje się miejsce uprawy, ponieważ zdradził je charakterystyczny zapach konopi wydobywający się z budynku. Jak się okazało, cały obiekt był też objęty monitoringiem. Zanim policjanci weszli do hali, mężczyzna zażądał nakazu przeszukania. Prawdopodobnie próbował w ten sposób uniemożliwić przeszukanie budynku. Jego nerwowe zachowanie potwierdziło przypuszczenia policjantów. W jednym z pomieszczeń hali funkcjonariusze zabezpieczyli 1280 sztuk krzaków konopi indyjskich. Z takiej ilości można by uzyskać co najmniej 384 kg gotowego narkotyku wartego ponad 6 milionów złotych. W pomieszczeniach biurowych funkcjonariusze odkryli worki foliowe, w nich 30 kg gotowej już marihuany wartej 480 tysięcy. Dodatkowo podczas przeszukania kolejnego lokalu policjanci znaleźli i zabezpieczyli paralizator, a nawet broń, informuje CBŚP. Krzysztofowi O. przedstawiono zarzuty dotyczące uprawy i wprowadzenia do obrotu znacznych ilości substancji odurzających oraz posiadania broni. Mężczyzna trafił na 3 miesiące do aresztu. Śledczy sprawdzają m.in. gdzie miały trafić narkotyki, kto może być zamieszany w proceder oraz od kiedy działała plantacja.